Złamania prawa 100%, zemsty politycznej 0%, bo gdyby to była zemsta polityczna, to takie wnioski byłyby po 2-3 miesiącach objęcia przez nas władzy. To są konkretne argumenty prokuratury, w jednej części dotyczące interesów i bezpieczeństwa Polski dla potrzeb kampanii wyborczej przez pana ministra Błaszczaka, a w drugim przypadku pana Mateckiego. No my mamy do czynienia z działaniem totalnie niezgodnie z prawem. Po pierwsze jakieś lewe, fikcyjne umowy, a po drugie ustawianie konkursów Funduszu Sprawiedliwości i czerpania z tego korzyści majątkowe. Więc jeżeli to wszystko jest potwierdzone, zbadane, zweryfikowane, to od zarzutu do aktu oskarżenia krótka droga i później niezawisły sąd podejmuje decyzję. Wierzę tutaj prokuratorom, że jeżeli oni dopatrzyli się różnych powiązań, różnych zależności, to może jest tak, że pan Matecki nie ze wszystkimi mógł porozmawiać i chodzi o to, żeby takich rozmów dalej nie mógł prowadzić. No przecież myśmy ostrzegali w zeszłej kadencji. Nie róbcie takich rzeczy. To jest niezgodne z prawem. Traktujecie Fundusz Sprawiedliwości jak swoją partyjną skarbonkę, traktujecie Rządową Agencję Rezerw Strategicznych jak partyjną skarbonkę. Oni wszyscy wychodzili, śmiali się na komisjach, na sali plenarnej. Co wy tam się znacie, my wygramy wybory. No to teraz są tego efekty. Przecież niewinni nie mają się czego obawiać. No jakby byli uczciwi, to nawet jeżeli mierzą się z prokuratorem, no to odpierają zarzuty. No ale tu moim zdaniem o uczciwości nie ma mowy.